Dobrze, że Fashion Week jest marką Łodzi. Staram się być gościem, może nie na wszystkich pokazach Fashion Weeku, no ale po raz pierwszy chyba jest pani Teresa Kopias. Propozycje wyjątkowo kobiece, od samego patrzenia już czujemy się lepiej. Myślę, że każda z nas znalazłaby tam kilka takich sukienek, których chętnie wybrałaby się na bal, na koktajlowe jakieś spotkania, a być może, że po prostu chciałaby w tym gdzieś błysnąć w jakimś towarzystwie. Fashion Week kolejny raz potwierdza, że Łódź jest stolicą mody.